Jesteśmy w Zespole Szkół Budownictwa numer jeden na wywiadzie jubileuszowym z okazji trzydziestolecia dwudziestego pierwszego Liceum imienia generała Władysława Andersa. A naszym gościem specjalnym jest pani profesor Beata Ciechanowska-Tym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim trochę o naszej szkole, to wypytam panią, jakie ma pani wspomnienia ze swojej szkoły średniej?
Szkoła średnia. Ojej, to było bardzo dawno temu. Do szkoły średniej chodziłam w małej miejscowości Tuchola i stamtąd mam moje wspomnienia. Szkoła średnia to był cudowny czas. Czas nauki, ale czas też zabawy. Pamiętam dyskoteki, pamiętam wyjazdy, pamiętam nasze wspólne spotkania. Był to czas takich przyjaźni na całe życie. Poznałam w szkole średniej fantastyczne osoby. Osoby, z którymi utrzymuję kontakt do dzisiaj i pomimo, że kontakty te są już bardzo sporadyczne, to zawsze miło wspominamy czas szkoły średniej. To był naprawdę niesamowity czas i szkołę średnią wspominam z sentymentem.
Jakie studia pani wybrała i dlaczego?
Znowu muszę się cofnąć w przeszłość. Ja pochodzę z tej małej miejscowości w Borach Tucholskich i za moim domem, za płotem mojego domu był las. Często po szkole, bezpośrednio po szkole zostawiałam tornister, wtedy nosiliśmy tornistry, nie plecaki i czas spędzałam w lesie. Las jest różnorodny. W lesie jest wszystko, czego można się nauczyć o życiu. I ten czas spędzany w lesie był dla mnie bardzo ważny. Poznawałam tam rośliny, poznawałam zwierzęta, poznawałam grzyby. To spowodowało, że gdy przyszło do wyboru przyszłego kierunku kształcenia się, odpowiedź była tylko jedna – biologia. Chcę ją dalej poznawać, chcę dalej ją, jej doświadczać, stąd wybrałam kierunek biologii.
Czyli od razu wiedziała pani, co chce pani robić w życiu.
Od razu to było już od dzieciństwa zdeterminowane i nie wyobrażam sobie, żebym robiła coś innego.
I co najbardziej pamięta pani ze studiów?
Ze studiów pamiętam wspaniałe ćwiczenia, pamiętam wspaniałe prace laboratoryjne, pamiętam wspaniałe projekty. To, że tam dopiero się przekonałam, że biologia, przyroda to nie tylko wszystko, co nas dotyczy, ale jest cały obszar biologii, który jest niewidoczny dla oka ludzkiego, czyli ta cytologia, ta histologia, takie dziedziny, których dotychczas nie doświadczałam. I to, że mogłam je poznać właśnie na studiach, to było niesamowite.
A która dziedzina biologii panią najbardziej interesuje?
Najbardziej genetyka. Chociaż nie do końca. Właściwie z wykształcenia jestem biologiem, genetykiem, natomiast w tej chwili mam wielką pasję życiową, to jest ornitologia. Uwielbiam ptaki, uczestniczę w wielu projektach związanych z ptakami, takimi jak na przykład liczenie W Nocy Sów to taka inicjatywa, która odbywa się właśnie teraz w marcu, dwa tygodnie temu byłam na liczeniu właśnie sów, gdzie w nocy odbywa się liczenie sów dzięki nasłuchom. Odbywa się to tak, że teraz sowy mają okres godowy i ludzie są rozstawieni w konkretnych rewirach lasu i nasłuchują samców, którzy, które się odzywają teraz w nocy. I właśnie uwielbiam te noce sów. Za dwa, za trzy, za miesiąc właściwie jadę do Biebrzańskiego Parku Narodowego. Tam słynne bataliony i właśnie jadę też na takie wyjazd ornitologiczny, gdzie będę te, ornito- te bataliony podziwiać, więc teraz chyba najbardziej króluje ornitologia.
E, I przypomina sobie Pani swój pierwszy dzień w pracy tutaj w naszym liceum?
Mm. Oj tak. To był pierwszego marca. To jest dla mnie ważna data, ale to jest ważna data też dla szkoły. Tego dnia obchodzimy Dzień Patrona. Tego dnia został ustanowiony patron naszej szkoły, generał Władysław Anders, ale wiele lat wcześniej, pierwszego marca, przyszłam do tej szkoły, weszłam do gabinetu pana dyrektora. Wtedy dyrektorem był pan dyrektor Jerzy Matela, urzędował on w gabinecie sto sześć. Weszłam i nie wiedziałam, czego mam się spodziewać. Parę chwil rozmowy, parę pytań i dosłownie po chwili pan dyrektor wstał, podał mi rękę i powiedział: witamy koleżanko, witamy w naszym zespole. To, jak szybko otrzymałam tą pracę, było dla mnie szokiem. Ale też pamiętam emocje tego dnia. To był niesamowity dzień, bo z jednej strony radość, dostałam pracę, a z drugiej strony obawa. Byłam bardzo młodą osobą, niewiele starszą od najstarszych uczniów naszej szkoły, wtedy w technikum pięcioletnim, więc obawa, jak sobie poradzę. Pracę zaczynałam następnego dnia, to też było wyzwanie. Musiałam stanąć za biurkiem, za katedrą, przed osobami niewiele młodszymi ode mnie i poczuć się jak prawdziwy belfer, jak prawdziwy nauczyciel. Więc pamiętam te emocje, radość, ale też obawy.
Jak sobie Pani poradziła z tymi emocjami? Jakieś przygotowania do tego właśnie, tej pierwszej lekcji?
Na pewno był stres, natomiast ja cenię sobie kontakt z młodzieżą. Wtedy postawiłam po prostu na spontaniczność, na to, że jakoś będzie. Merytorycznie byłam dobrze przygotowana, a resztą po prostu poszło.
No to super. A jakie inne ważne wydarzenia pamięta Pani z naszej szkoły właśnie?
Pamiętam też dzień nadania naszej szkole patrona, generała Władysława Andersa. To była bardzo ważna uroczystość dla całej społeczności naszej szkoły i co roku pierwszego marca, właśnie kiedy obchodzimy ten dzień, wspominamy to wyjątkowe wydarzenie. Pamiętam też czas, kiedy postawiono na biologię w tej szkole, kiedy rozwinęłam klasy prozdrowotne, które się cieszyły bardzo dużym zainteresowaniem. Czas, kiedy doposażałam tą pracownię, czas, kiedy rozwijałam jakby pasję w moich uczniach. Pamiętam wycieczki z nimi, pamiętam wykłady, pamiętam różnego rodzaju wyjścia. To taki miły czas.
I jakich przedmiotów Pani uczy, oprócz biologii?
Rzeczywiście, oprócz biologii uczę jeszcze edukacji dla bezpieczeństwa i również chemii, bo tak się stało, że w czasie studiów rozpoczęłam od trzeciego roku drugi kierunek właśnie chemię, a potem jeszcze podyplomowo zrobiłam ochronę środowiska i edukację dla bezpieczeństwa, więc jakby możliwości przedmiotów nauczania mam aż cztery. I był taki moment, że w naszej szkole mieliśmy właśnie klasy z ochroną środowiska i uczyłam również ochrony środowiska w naszej szkole, ale w tej chwili głównie to jest biologia.
Mhm. Była Pani kiedyś wychowawcą jakiejś klasy?
Tak, oczywiście wychowawczynią bardzo wielu klas. Pierwsza moja klasa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące to była klasa sportowa. Był taki czas, że w naszym liceum mieliśmy klasy sportowe w specjalności siatkówka i koszykówka. Ja prowadziłam klasę sportową z, koszy- z siatkówki. Ich matura rok dwa tysiące. Były to niesamowite, wspaniałe osoby. Zresztą tak się zdarzyło, że jedna z osób, która była w tej klasie, potem uczyła w naszej szkole wychowania fizycznego. Potem były kolejne klasy. Była klasa z rocznika dwa tysiące, potem było dwa tysiące trzy, dwa tysiące sześć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące trzynaście, trzynaście, szesnaście, szesnaście, dziewiętnaście. No i teraz klasa dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia trzy to jest moja ósma klasa. I tutaj pozdrawiam serdecznie całą klasę, w tej chwili trzecią B prozdrowotną. Były to różne klasy. Były klasy sportowe, były klasy ekologiczne, były klasy z ochroną środowiska, a teraz prowadzę klasę prozdrowotną. I muszę powiedzieć, że w tych klasach zawsze miałam szczęście do wyjątkowych osób. Były to osoby o dużych możliwościach, bardzo takie mm, fajne i z tego wychowawstwa nie tylko ym, jakby byłam wychowawczynią, ale też czerpałam. To był czas dla mnie, gdzie od młodych ludzi uzyskiwałam dużo pozytywnej energii i za taką relację też cenię ją sobie w nauczycielstwie, że taka relacja też buduje naszą osobowość jako ludzi.
I jakie wartości według Pani przekazują te przedmioty?
Biologia jest niesamowita. Biologia to nauka o życiu. I wszystko, co daje nam życie, taki dar, to jest coś, co musimy w sobie pielęgnować. Ale biologia to też jest nauka o różnorodności. Ta różnorodność jest wszędzie. Zachwyca biologia cechami morfologicznymi, anatomicznymi, fizjologicznymi, biochemicznymi, czy nawet psychologicznymi. I to jest w biologii niesamowite, że jest tak duża różnorodność. W tej chwili na świecie mówi się, że mamy prawie ponad milion gatunków opisanych. Niektórzy mówią, że nawet dwadzieścia milionów jest tych gatunków. To pokazuje, że mamy tak dużą różnorodność form, zapachów, materii, tak dużą różnorodność barw, że może to zachwycać. I to w biologii jest niesamowite, ale to dla nas ludzi też daje nam duże możliwości, bo pokazuje nam, że dla każdego z nas jest w tej biologii miejsce, w tej przyrodzie miejsce. Jest fantastyczne to, że się różnimy między sobą, że każdy z nas jest inny, a z drugiej strony, że dla każdego z nas w tej przyrodzie jest miejsce, że mamy rozwijać swoje pasje, swoje zainteresowania i że nikt nie będzie odtrącony. To w biologii lubię najbardziej, że jest tak różnorodna, że daje szansę każdemu, każdemu stworzeniu, każdemu człowiekowi i że można to przełożyć jakby na nasze życie.
I na sam koniec, czy ma Pani jakieś życzenia dla uczniów naszej szkoły i dla samego liceum?
Tak, oczywiście. Uczniom naszego, naszej szkoły chciałabym życzyć, żeby zawsze mieli właśnie nadzieję, żeby zawsze doceniali to, co mają, żeby rozwijali swoje pasje, pogłębiali swoją wiedzę, żeby kształtowali swoje osobowości, żeby zawsze w życiu wierzyli, że dla każdego z nich jest miejsce, że, ma jest, że jest dla nich czas, że jest dla nich y, miejsce, które muszą wypełnić. Y, Chciałabym życzyć, żeby wszyscy ludzie czuli się dobrze, dobrze się w naszej szkole. Ja uważam, że jedną z największych dobrych stron naszej szkoły, mocnych stron naszej szkoły jest właśnie nasza młodzież, ludzie, którzy tworzą tą szkołę. Nie tylko młodzież, ale też grono pedagogiczne, administracja, obsługa. Ci ludzie, fantastyczni ludzie, którzy się spotkali w tym miejscu, to jest właśnie mocna strona naszej szkoły. Ja należę też do tych osób i jestem dumna, że jestem w tym gronie, więc życzę wszystkiego najlepszego dla całej społeczności Zespołu Szkół Budownictwa numer jeden.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.